Siema widzowie, dzisiaj gramy w Robloxa. No mówiłem, że na 100 lajków będzie film z Robloxa. No ale możecie nie ten, no nie lajkować, ale zostawcie suba. No i zobacz. Mam tutaj, tu jest 99 nocy w lesie zmodowane. No i tam mam admina, ale w to na razie nie gramy. No Crash Brainrot możemy też na drugim, na alt koncie dołączyć, ale nie, bo to się nie, no nagra się, no ale mam mało procent baterii na alt koncie, więc nie, więc i się ładuje. Więc zagrajmy sobie w 99 nocy w lesie. Jakby co, to jestem na komputerze. Więc co tutaj zagrać? Co by tutaj zagrać? Napiszcie w komentarzu, czy co najbardziej lubicie grać w Robloxie, albo jaki świat. No, powiedzcie, jak się nazywacie w Robloxie, no i w Minecrafcie. Mogę was dodać. Ja się nazywam. Nie będę mówił, no ale mogę wam powiedzieć tylko w Robloxie, jak się nazywam. No bo nie chcę. Leo The King. Coś tam. O ja. I mam taką chrypę, więc nie mogę wychodzić nadal. Mój pies. Dobra. O. Walko. Zobaczmy sobie. Zobaczmy sobie, bo ja dawno nie... Zobaczmy sobie. <laughs> Sorry za to. Zobaczmy sobie, czy umiem walhopa. Control, control. To... Nie mam niczego. Halo! O. Coś mi się zrobiło.
Okej. Control. No halo. Dobra, nie da się. Nie tam. Dobra, nie. Kiwi Games. Kiwi Games 4? Co? Kradnięcie mózgu. Co? What the... Co? Dobra. No możemy zagrać sobie. My. Co tutaj zagrać? Dobra, bo Brainrot. Brainrot zagramy sobie. Ja mam i prywatny serwer, bo mnie było stać. Kupiłem sobie kilka tam Robuxów. Nie, no i nie kupię mega dużo Robuxów. Mam dużo, mam no, dużo pieniędzy. No średnio mam pieniędzy. No i nie chcę wydawać aż tak dużo, bo nie, ja nie chcę wydać tylko na tą grę, też na Minecraft będę wydawał. I mam mody w Minecrafcie. No i piszcie 6, 6, 7, jeśli mam nagrać Minecraft. A jeśli nie, to piszcie po prostu piszcie w komentarzach nie, o tak. O, zobaczcie. Tutaj mam takiego Brainrota, La Cucaracha, Yin Yang, Zombie Spider, Zombie Tralala. Tutaj zbieram na drugim koncie, alt koncie mam różne rzeczy. No i zbieram na tym koncie na drugie alt konto rebirthy. A patrzcie, co ukradłem. Jeśli gość chciał mnie oskamować, on wyszedł ze serwera, jego alt konto było, ukradłem mu tylko Los Six Seven, Los Six Seven, a potem on się zalogował, bo to słyszał, no i potem do mnie dołączył, no i mu ukradłem. Mega.